No więc witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu sobie zagramy w Morię. Szczerze powiedziawszy to tak, jakoś wciągnęło mnie to, że tak powiem, i wydaje mi się, że może być więcej filmików z samej Morii teraz. Tutaj idziemy, bo znalazłem tutaj właśnie podczas przeszukiwań, no nie przeszukałem jeszcze tego całego, ale podczas przeszukiwań znalazłem tutaj właśnie, o, widzicie? Znak czarodzieja, runy czarodzieja i to jest mniej cieni. Te runy to znaki czarodzieja, oto co jest napisane. Głupie, uparte krasnoludy i ich urazy. Tutaj jest mniej cienia, bo unika ona elfiej magii. Śladu Takaina brak, Gandalf. Dobra, pobiegniemy sobie tutaj do przodu. O, udało się znaleźć wejście do kopalni, akurat jest tutaj. Zobaczymy od razu, czy coś tam jest ciekawego. Tu jest bardzo dużo żelaza.
We can get into the old mines and find a way back onto Durin's highway from there.
Dobra, zobaczmy. Ciekawe, czy tu nie ma tego. Wykucie stalowego kilota. Mamy coś nowe, jakieś rzeczy się chyba odblokowały, tak? Składniki. Kwiatostan AU. To na pewno nie to. Rzucana pochodnia. Plecak zwiadowcy, to go mamy. A nie, lista przepisów. No, wypadło. W kamiennym kominku możemy zrobić orzeźwiającą sałatkę. Topór druidy, no niestety nic. Warsztatu nie mamy. I w kuźni też nic. To nie wiem, co się w takim razie nam odblokowało. Nie widzę, żeby się coś odblokowało. To mamy wejście do kopalni. Możemy tutaj przejść? Potrzebujemy mocniejszego kilofa, więc pewnie w kuźni musimy wypalić ten. Wypalić tam stal, srebro czy co tam. O, od razu tutaj możemy sprawdzić tą salę, co tutaj jest z tyłu, bo nas tu tutaj w sumie nie było.
An elven forge in an elven hall within Khazad-dûm? Must be rubble in my eyes.
Dobra, porozpalajmy sobie tu światło dookoła. To jest ta kuźnia? Uszkodzona jest niestety. Tak, i tutaj palenisko nierozpalone. Możemy je rozpalić? Nie możemy. Musimy tutaj zrobić w takim razie zastąpienie korby. Pewnie albo musimy zrobić, albo znaleźć. Tutaj coś leży, może to jest to. Tak, podnieść zastąpienie. Dawaj, zanosimy to tam. Bo tu się zapowiada, że tu może być nasza przyszła baza, taka główna poniekąd. Tak, i jeszcze będzie brakowało, tak, zastąpienie korby, zastąpić. Nie, czyli to chyba nie będzie to. Połóż to. Jak to położyć? Jak nie mogę tego założyć tutaj.
Jak to położyć? O właśnie, zastąpienie koła zębatego, czyli to nie będzie to. To będzie to. To wygląda jakby... Tak, to jest chyba to. I proszę bardzo. I co się teraz stanie? Aha, i teraz to musimy zanieść tam. Nie widziałem tego wcześniej. Ciekawe, jak tam się wchodzi. Pewnie trzeba zbudować jakąś konstrukcję, żeby tam wejść. Zaraz zobaczymy. Nie, w sumie tu się wchodzi normalnie. Mogę tak rozpalić? Mogę. Normalnie taki klimacik się tu robi. To jest zarąbisty klimacik. No, jak nic, to tu chyba będzie nasza taka... Tak. Jest tu ładnie. I? Jeszcze coś z drugiej strony? Tak, jeszcze z drugiej strony czegoś brakuje. Tutaj jest trochę rozwalonych, widzę, rzeczy, ale trudno. Dobrze, że tego drzewa też. Dobrze, trochę się trzeba było się pogimnastykować, żeby to tutaj dostarczyć, ale się udało. Tak. Dobra, ja bym chciał widzieć, jak ono się otwiera, ile się otworzy. Otwiera się, no. To jest elficka kuźnia. Tylko że ona się pewnie nie będzie mogła odpalić, znając życie. A nie. Nie, podpala się, dobrze jest. Patrzcie, jaki bajer. Tu się będziemy przenosić ze wszystkim. O, nie spodziewałem się, że tak blisko trzeba będziemy tego stali. Dobrze, to nie zajarało nas. Tak. Dobra, teraz możemy z tego skorzystać? Dzień dobry, dobry dzień. Możemy? Nie możemy. O, teraz możemy. Patrzcie, ile się rzeczy odblokowało. Jeszcze horda nadciąga. Ciekawe, do którym miejscu. Tu na nas?
Drums in the deep!
Nie.
They are coming!
Tu pewnie na to. To my tam nie zdążymy dobiec. No może... No nie, dobra. Nadciąga tutaj na nas, dobra.
We got orcs! <laughs> That's one more for me.
I mają orki. Tu są gobliny, to są wszystko gobliny. Tak, i nie widzę, żeby mieli orków. Tam ktoś idą też jakieś gobliny. Ale ich tu idzie. Dobrze, że tym szybkim, mocnym atakiem ich w sumie zdejmujemy. Powiem wam, że się trochę człowiek nabiegał po to, żeby, kurczę, przynieść tutaj ten. Musiałem polecieć do domu po przynajmniej część tych materiałów, żeby móc tutaj cokolwiek budować. Bo chciałem mieć w miarę blisko wszystko, więc jak i tak się będziemy tutaj przenosić, to wiecie, nagle warsztat mam odblokowany, patrzcie. Możemy zrobić warsztat. Czekajcie, obrócę go może i postawię go tutaj. Tak, się zaraz nowe rzeczy odblokowały. Strzała, łuk myśliwski, proszę bardzo.
Czapkę możemy zrobić, jak będziemy mieli skrawki skóry, a zaraz ich się nazbiera w miliony. Zestaw poszukiwacza przygód, a to się nazywa jak? Plecak zwiadowcy, czyli ten zestaw jest lepszy, ze skóry, 8 skóry potrzeba. Ale wszystko jest wiadomo gdzie. Aha, bo to trzeba podpalać cały czas? To samo z siebie nie będzie się tutaj zbierało? Aha, no i jeszcze jest ten myk, co ja wam mówiłem, żeby zrobić sobie stal. Potrzebuję rudy żelaza pozbierać, a do tego potrzebuję coś innego zrobić, więc na razie porobię sobie tu składy może. Takie o, żeby sobie leżały. Najlepiej było, jakby one były w jednym miejscu. Widzimy, jaki jest zasięg tego. Więc może zrobię sobie na razie to wszystko tutaj w jednym miejscu. Tutaj mamy na drzewo. Co tutaj jeszcze wchodzi? Na kamień tu jeszcze wejdzie. Taką małą przerwę, żeby zrobiło. I na węgiel, bo węgla też troszeczkę jeszcze mamy. Więc sobie to odłożymy. Czekaj, jak się z tego wychodzi. Chociaż tyle, że możemy sobie zrobić czapkę trapera. Ale nie wiem, czy jest sens, jak my chcemy, od razu możemy sobie zrobić drugiego poziomu. Z długim rondem. Dobra, jeszcze zobaczmy tutaj, czy to dosięga tutaj, czy nie dosięga. Sztabka stali nie dosięga, bo węgiel tutaj nie dosięga. Więc inaczej, tu podkładamy wszystko, co mamy. A teraz tutaj ten dosięga? Czy też nie dosięga? No, rudy żelaza też nie ma. Tamto ognisko jest chyba za daleko, mi się wydaje, jakbyśmy je przynieśli tu bliżej. Tutaj postawili, czy się nie da? Potrzebne zasoby, potrzebny węgiel. Tak, i teraz już węgiel jest dostępny. No właśnie, on dość daleko stoi. Dobra, pozbieram, wezmę sobie troszeczkę węgla tutaj. Plus do tego wezmę, o właśnie to. I byśmy się tutaj wzięli za wytwarzanie stali. Dobrze, że to cały czas chodzi, więc my tego nie musimy grzać. Jeszcze więcej węgla. Odbierałem trochę śmieci w okolicy, dzięki czemu udało nam się zebrać trochę kamienia. Zobaczymy, co tutaj się nam uda zablokować. Elfickie strzały akurat. Czy jest to coś niezbędne mojej tutaj przygodzie? Raczej nie. A ta jaśnie pani, co ma nam do powiedzenia? Podnieść błogosławieństwo. Co to jest za błogosławieństwo? Niby je podniosłem, ale nic mi się tutaj nie... Aha, błogosławieństwo to są co? Błogosławieństwo przyprawa tajemnej elfiej natury kucharz musi posiadać to błogosławieństwo, aby wykonać kilka przepisów na piwo, jedzenie. Pora postawić sobie śpiwór, bo to tak nie może być. I tutaj będziemy mieli akurat bliziutko pod tym. Mogę tu się odpoczywać? Mogę. W ogóle zapomniałem, że tutaj zaraz przy tej lokacji blisko, obok, że tak powiem, miałem ten... Aha, nie mogę tego podnieść. Miałem pełen... No skrzynię tam zostawiłem. Czekajcie, bo ja bym chciał tutaj zostawić rzeczy. Bardziej niż zabrać. Tak, widzicie? Trochę tam rzeczy zostawiłem. Ja w ogóle o tym zapomniałem. Będzie tam trzeba się wrócić czasem, żeby je pozabierać, bo ich nie potrzebuję aktualnie. Dobra, ja potrzebowałbym coś zjeść. Akurat mam gotowe tutaj pieczone mięsko.
Tak jest, jakby się dało jeszcze coś tutaj przyspieszyć, żeby się robiło, to widzicie, ile brakuje. Żurawina, łza, ale to wszystko jest tutaj do pozbierania, tylko aktualnie nie chce mi się tego zbierać. Swoją drogą to jest jeszcze taki myk, że ja powinienem mieć opcję, nie możemy skrytki ze skarbami. Dobra, to w takim razie, jeżeli nie jesteśmy w stanie nic nowego wybudować, nic nowego wytworzyć, to pozostaje nam, bo tutaj jeśli chodzi o wytwórnię, to jest chyba kuznia, tak? To tylko tak, to działa jako kuznia. Brązu nie mamy, a jest on nam potrzebny, tak samo, żeby roznaleźć inne tutaj rzeczy, więc po prostu weźmiemy taki deal, że wiem, że dalej biegam z tą tutaj tarczą, ale tak jest. Podniosę sobie troszeczkę kamienia i polecimy dalej tutaj patrzeć, co tutaj da się znaleźć. No, akurat tutaj jest gościu do sprawdzenia. Może coś nam tutaj pomoże. Pyk. Elfickie strzały. I następny. Tarcza regionu, pokaż mi ją. Lista przepisów, kuznia. Oczywiście, że dalej tego nie mamy, więc po prostu... Czekajcie, ale mogłem zrobić łuk? Czy mi się wydawało? Łuk myśliwski z krawkiej skóry, elfickie drewno. No, byłbym w stanie je wytworzyć. Ale może spróbujemy. Zobaczymy, co jest na razie dalej. Zbite błoto. To wiadomo, że jest troszeczkę, że tak powiem, twardsze. Nasza postać się tu widzę zmęczyła bardziej przy takim wywalaniu takiego błota. Nie wiem, czy to już nie jest, wiecie, droga w dół, że głębiej w sensie. No właśnie. Kopalnie Mori.
Oh, the mines of Moria. I hope you lead to Dwarrowdelf and some treasures along the way.
Patrz, jakie to jest duże. Ogromne to jest. Przeczytaj notatkę G. To jest to? Use your map, navigate to Mines Moria to alternate hideaway entrance. A co to jest to? Historyczny kamień? Drzwi Durina. Znane również jako Brama Holinu lub Elfie Drzwi. Są głównym zachodnim wejściem od Khazad-dûm. Podczas podróży Drużyna Pierścienia to właśnie przy tych drzwiach Hobbit Merry pomógł Gandalfowi rozwiązać zagadkę, jak je otworzyć, zanim zaatakował obserwator łodzie. Ale to nie jest to. To nie to, no to już wiemy. Przecież to już było. Składniki nic nowego. Błogosławieństwo Elizabeth to wiemy. Rzemiosło Krasnoludów wiemy. Zasady. No nie, no to reszta zostaje. Wszystko, cała reszta jest odblokowana. Tak, wszystko tu jest pełne. A jakbym chciał go rozwalić? Jestem w stanie? Niestety nie jestem w stanie tego. Tutaj jest jakiś nowy materiał. Pewnie to jest brąz. Wygląda mi trochę tak jakoś dziwnie. Nie, to jest miedź akurat. Zaraz zobaczymy, jak ją wydobędziemy. Tak, mamy. Miech. Odnalazł się miech nagle.
Ale ja to sobie później popatrzę. Na razie możemy lecieć sobie tutaj dalej. Schodząc głębiej do tej w sumie kopalni, widzę, że tylko udało nam się znaleźć tutaj następnych tutaj strażników, w sensie statuetki. Plus tutaj jest coś nowego, co ja tego nie kojarzę. Stalowy miecz. My tam z góry weszliśmy, więc tutaj warto, żeby się nie zgubić, pamiętać drogę. Chciałem zobaczyć, co to jest. Ruda cyny. To też trochę zbijemy, może akurat coś nam odblokuje. Inwentarz jest pełny, więc... No właśnie, sztabka brązu, ruda cyny. Przydałoby się trochę kamienia pozbierać, bo mamy mało. A tutaj go troszeczkę jest, żeby zrobić tą tutaj wysepkę. No i cyk. Buduj. Jako że mamy wystarczającą ilość rzeczy, więc możemy sobie wytworzyć łuk myśliwski plus do tego zwykłe strzały, bo na to potrzebny jest brąz. Daję 30 strzał. Plus do tego myślę, że możemy się już pozbyć ładnie tego tutaj młoteczka. Pyk. I dać tutaj po prostu łuk. No i strzały tak musimy ze sobą nosić, więc to akurat nie ma znaczenia. Do tego to jest tak, sztabki brązu nie jesteśmy w stanie wytworzyć, stalowy młotek mamy tak. Ogólnie chodzi o to, że ja potrzebuję zrobić sztabę brązu, czyli potrzebuję rudę miedzi. Na razie miedź przepaliłem w sumie na coś innego, więc po prostu chyba muszę polecieć i pozbierać troszeczkę więcej materiałów. Tylko jest jeszcze taki jeden myk, bo gdzieś była opcja przecież, żebym sobie zrobił... Właśnie, tylko jest potrzebna skóra. Skóra jest zostawiona w tamtym drugim domostwie. Do dupy! A ten to kto? Co tu jest napisane? Jakiś, no, tak, znak czarodzieja. Znak czarodzieja Tarkuna, chociaż większość zna go jako Gandalfa, miał zostawić te znaki krasnoluda, ten znalazł podróżował przez Morię w poszukiwaniu Tajna, ale po co? Nieważne. Znaki Gandalfa mogą zawierać wskazówki do tego, co ukryte i to są cienie są silniejsze w kopalniach. Te runy to znaki czarodzieja Tarkuna. Oto co jest tu napisane. Cienie zmyślają się w kopalni. Czarodziej szuka Tajna. No i mamy rudę miedzi oczywiście, ale to nic nam nie daje. Dalej sobie przechodzimy, tutaj szukamy troszeczkę rzeczy.
The mines of Moria. What a shame to have left all of this ore behind.
No właśnie, tam miałem mówić, że tam widzę jakąś tą... O, tam tutaj jest coś ciekawego. W tamtą stronę to jest chyba złote. Nie wiem, czy to nie jest złoto. Po prostu są jakieś kryształy chyba do zebrania. Nie wiem, zobaczymy. Oho. A ten to kto? No to pewnie otruwa, tak?
I Need a better weapon for this.
Tak, musimy zrobić lepszą broń, ale to mi nic nie daje, bo mówię to, że broń to jest jedno, ale drugie, że... Dobra, mamy jakieś włókno. Swoją drogą moglibyśmy zobaczyć, jak działa łuki. Łuki nie są potrzebne tylko elfom. Krasnolud umiejętnie posługując się... Może zadać dalekie obrażenia. Tak jest, bo tutaj jest... Tak, one się same zabiły, widzę. Pyk. Dobra, jak nic, jak najszybciej trzeba będzie zrobić jakąś lepszą broń, bo z tym nic nie zrobimy. Ja się teraz zajmę po prostu wydobywaniem chyba materiału, właśnie tym wszystkim kopalniach, co na dole jest, bo tutaj dużo tego leży. A wam wszystkim dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dość dużo, że tak powiem, poświęciłem czasu na ten odcinek, bo tak wiadomo, tu trzeba polatać, tu dużo jest biegania w jedną i w drugą.
If a spider skithered crossed my camp, a terrible day has she.
Czekaj, może na razie niech skończy mi śpiewać, bo nie, jednak sobie będzie śpiewał.
If a spider skithered crossed my camp.
Zatrzymaj śpiew właśnie. Mówię, że bardzo dużo czasu mi zajęło na to, żeby się tym zająć. Ale myślę, że następny odcinek zaczniemy już od momentu, w którym wiecie, w którym będę miał już wszystko pozbierane, przynajmniej tutaj z dołu. Także dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!